Darz Bór, witam Was w kolejnym materiale. Tak jak obiecywałem, mamy piętnastego sierpnia i musimy zrobić ogłoszenie yy, wyników konkursu. Głosy podliczone, głosowanie trwało do dwunastego sierpnia, do godziny dwudziestej czwartej. Później komentarze były wstrzymane. Był czas na podliczenie. No i teraz chciałbym Wam przedstawić wyniki. Komentarzy chyba było takich, który, które brały, że tak powiem, udział, było ponad dwieście. Nie będę tutaj cyfr yy, przytaczał dokładnych, ale, ale tak to wychodzi. I co? Yy, czarnym koniem tego yy, odcinka, że tak powiem, po ilości głosów yy, był trening strzelecki, na który ponad sto trzydzieści oddanych głosów yy, przez Was ten, ten materiał zdobył. Pierwsze miejsce, ja już sobie tutaj nagrody za kamerą przygotowałem. Za pierwsze miejsce kolega Mariusz. Yy, tak jak gdzieś tam powiedziałem yy, w socjalach, pier- za pierwsze miejsce była do wygrania luneta Noxar Magnar trzy osiemnaście na pięćdziesiąt sześć. Także to jest pierwsza nagroda. Do tego dokładamy czapeczkę Doliny Kakaju i do tego y, dokładamy ręcznik, jeden mały, jeden duży, taki komplet ręczników od chłopaków w stanie polowanie. Tutaj akurat jest dzik, nie wiem jak to będzie widać, ale fajne, yy, fajne te ręczniki chłopacy mają w sprzedaży. Także lunetę główną i ręczniki ufundowała firma Tanie Polowanie, yy, za co bardzo, bardzo chłopakom Tanie Polowanie dziękuję za to, że włączyli się do tego konkursu, bo Tanie Polowanie i Dolina Kakaju ufundowała nagrody na ten, yy, na ten konkurs. Drugie miejsce yy, z ilością głosów chyba sześćdziesiąt kilka, także różnice były duże, nie, yy, ale głosy liczyłem dwa razy, nie pomyliłem się. sześćdziesiąt yy, kilka głosów yy, uzyskał materiał kolegi Huberta, Polowanie na myłkusy, i do niego leci Pułapka, yy, fotopułapka, nie pułapka, yy, fotopułapka Zeissa, yy, Zicam siódemka, także będzie sobie mógł te swoje myłkusy yy, następne gdzieś tam podpatrywać, jeżeli są. No i do tego dokładamy czapeczkę i do tego dokładamy ręczniki od chłopaków Stanie Polowanie. Także dru- drugą nagrodę mamy za sobą. No i trzeci materiał, yy, który uzyskał trzydzieści kilka głosów, to jest materiał kolegi Tomka, yy, migawki z łowiska. No i kolega Tomek też dostanie fotopułapkę, tym razem od Hika M piętnaście. Kolega Tomek yy, będzie mógł sobie te swoje łowisko dalej podglądać i patrzeć, co się w nim dzieje. Do tego standardowo dokładamy czapeczkę Doliny Kakaju i komplet ręczników. Także właściwie mamy tyle. Słuchajcie, pula nagród, jak sobie podliczyłem, ponad cztery tysiące. Także yy, na pewno konkurs fajny. Myślę, że ci, którzy, którzy brali udział, którzy, którzy yy, zajęli jakieś tam miejsca, będą się z tych nagród cieszyć i będą one im służyły. Yy, czy następny konkurs będzie? Nie wiem. Myślę, że jeszcze coś tam zrobimy. Powiem wam, że z takim konkursem to jest, jest trochę zachodu, bo trzeba napisać regulamin, później trzeba sobie wszystkiego przestrzegać i tak dalej, i tak dalej, i RODO, i, i żyjemy w, w ogóle w takich czasach, że, że nieraz strach się czegoś tam dotknąć, ale nie wiem, no być może na osiem dziesięć tysięcy subskrypcji sobie zrobimy jakiś konkurs, albo jeszcze, jeszcze gdzieś tam w międzyczasie. Nie wiem, nie obiecuję, ale myślę, że temat jest otwarty. Właściwie to tyle. Dziękuję Wam za ten materiał. Wiem, że ten materiał nie będzie miał jakichś tam super zasięgów i super wyświetleń, ale no trzeba było taki materiał też zrobić, bo, no bo obiecałem, że tak będzie, więc, więc staram się dotrzymywać słowa. I tyle. Dajcie chociaż jakiegoś lajka, jakiś komentarz dla zasięgu. Widzimy się już na polowaniu, chociaż być może jeszcze będziecie widzieć jakiś krótki test. Nie wiem, jak mi się z tymi odcinkami to pospina, ale na pewno Dolina Kakaju jeszcze coś tam Wam pokażę. Myślę, że do zobaczenia w następnym materiale. Pozdrawiam serdecznie i Darz Bór.